Cześć wszystkim, witajcie w kolejnej przykładowej rozgrywce. W dzisiejszym odcinku mister House, nie mylić z doktorem. E, Grę do, do przykładowej rozgrywki, żeby wam pokazać, przekazało wydawnictwo Granna, także dziękuję ślicznie za pomoc. E, W tej grze będziemy wcielać się w budowniczych naszego wymarzonego domu. E, Będziemy wysyłać naszych pracowników po mieście, żeby kupowali materiały budowlane. Te materiały budowlane będą zmieniały swoją cenę. Nasza ekipa remontowa zaczyna mając jakości wykonania wskaźnik minus trzy, także z bardzo słabych pracowników musimy ich wywindować na, na dużo lepszych po to, żeby być zwycięzcą. Widzicie, że będziemy zatrudniać nowe ekipy. No i to w zasadzie tyle. Gra polskiego autora Adam Kałuża, bardzo ciekawa gra właśnie z zeszłorocznego S N. Grę rozpoczynamy mając właśnie swoją planszetkę gracza, gdzie mamy podane ceny wszystkich dostępnych surowców w tej grze. Posiadamy na początku również po jednym znaczniku drewna, stali, cementu i, i, i cegieł. No i na początek mamy takiego jednego naszego pracownika, to prawdopodobnie jestem po prostu ja jako rozpoczynający właściciel firmy, który, który też, też nie broni się przed fizyczną pracą. Co jest istotne, mamy na początek takich pięciu pracowników, czy też pięć części dnia, powiedzmy, do wykorzystania, żeby jeździć po mieście i zdobywać surowce. Rozpoczynającym graczem będzie zielony, przez co na początek gry ma o dwa pieniędzy, złotówek czy euro mniej, tak? To jest zaznaczone tutaj, będziemy wydawać pieniądze, to będziemy na tym torze tutaj opadać. I zaczyna się gra od tego, że wybierając na przykład jedynkę i wysyłając tą jedynkę zakrytą na jakieś pole, będzie to oznaczało, że de facto kup- możemy kupić maksymalnie jeden surowiec z tych dostępnych. Tutaj macie napisane, ile tych surowców powinno na początku być i przy jakim wskaźniku e, kupienia, tak, jeżeli pozostanie mniej albo dwa albo mniej tego surowca, cena będzie windowała do góry, tak? Jeżeli będzie dużo na magazynie tego zostawało, to cena będzie tutaj e, spadała, będą promocje i tak dalej. Tu jeszcze trzeba było na początku gry podokładać tyle surowców, ile, ile macie napisane, także teraz to zrobię szybko i już de facto możemy przechodzić do e, rzeczy.
Tu jeszcze cztery drewna. I tak, wysyłamy robotników i dajmy na to zielony na początek, co by chciał. Musi zaplanować, czy chce budować te, tego typu dom, czy bardziej drewniany, bo musimy zacząć od ściany po to, żeby dopiero wybudować jeden rodzaj dachu, drzwi, okna i inne tego typu sprawy. I tu macie ilość punktów zwycięstwa, jakie są za to. Czyli jeżeli więcej zapłacimy, to wiadomo, że to więcej punktów na koniec będzie dla nas przynosiło. Więc dajmy na to <clears throat> na początek wyślę powiedzmy zielony po drewno. Także wysyła po drewno swojego pracownika i teraz jest kolej na niebieskiego. Co jest istotne, przy planowaniu naszych ruchów po mieście musimy pamiętać o tym, że w następnej turze zielony będzie mógł się ruszać tylko na to i na to pole. Nie może po skosie podróżować, czyli następni ci pracownicy mogą na te dwa pola się udać. Niebieski w takim razie pójdzie od innej strony i kupi dużo cegieł. Zobaczymy, co z tego wyniknie. I teraz yy, zielony ma taką decyzję, może tutaj yy, albo iść, żeby podnieść yy, jakość wykonania naszej ekipy, albo może pozwolenie mieć na budowę, bo bez tego pozwolenia nasz dom po prostu nie będzie skończony, nie dostaniemy dodatkowych punktów za ukończenie. Tutaj możemy dodatkowe fundusze zdobyć, czyli z, <laughs> nasze złotówki w liczbie cztery, czterokrotnie większej niż nasz pracownik. Czyli jeżeli wyślemy jedyneczkę, to dostaniemy cztery złota, ale no to nie jest istotne, bo jesteśmy na maksymalnej prawie ilości pułapie, więc nas to nie interesuje. Więc na początek wyślemy tutaj zero. zero to jest taki, powiedzmy, blef, można powiedzieć, bo kładziemy to i my nie uzyskamy tego dobra, tylko tyle, że przejdziemy do następnego sklepu, jeżeli nas to interesuje. Teraz z kolei niebieski wyślę jedyneczkę. Dajmy na to, że on by chciał zatrudnić pracownika. To jest to pole zatrudnienia pracownika i tutaj będzie mógł wybrać za tą kwotę pracowników, którzy również mogą podnosić jakość naszego wykonania, jeżeli mają te gwiazdki. No i teraz jest zielony. To jeżeli wziął drewno, to na pewno by może chciał iść na Expo. Expo to jest na tyle fajne pole, że wysyłając, bo ogólnie te dwa pola sąsiadujące są z tymi czterema, tak? Więc one, one jakby są de facto jednym polem, ale trzeba oddzielnie na nie wysyłać pracowników, bo tutaj mamy pierwszeństwo, tak? Gracza przestawiamy, czyli jeżeli tutaj wyślę niebieskiego, to będę pierwszy prawdopodobnie w przyszłej turze. Wysyłając z kolei na Expo, będziemy mogli wybrać jedną z tych dwóch kart. One są całkiem fajne, bo widzicie, mamy na przykład darmowe cegły, albo za dwa, dwa złote będziemy mogli zakupić okna do naszego domu, także całkiem fajne tutaj rzeczy można dostać. No i teraz niebieski może zadecydować, żeby też w tamtym kierunku się udać, ale dajmy na to, że na razie on kupi sobie stal, bo stal jest tutaj bardzo w tej grze potrzebna.
Także wysyła na razie po stal. I teraz zielonemu została trójeczka i jedyneczka. Dajmy na to, że wyślę po cement. Chcę dużo cementu mieć. I albo może nie, może tutaj w tym kierunku pójdzie. On też może oczywiście iść na pracowników. Może to tak zrobić. Ale nie, wyślę po cement, żeby nie marnować tej trójki, bo, bo tutaj nie, nie mam żadnego surowca pozostałego, który daje mi trzy. Bo zauważcie, że niebieski był pierwszy, także on pierwszy będzie brał z tych surowców. Jeżeli zabraknie, no to pff, trudno, no to ja będę wtedy marnował po prostu swój ruch. Także trzeba takie rzeczy przewidywać. Eee, Dajmy na to, że niebieski teraz pójdzie na przykład, a pójdzie na expo. Przynajmniej jedna z tych dwóch kart pozostałych mi przypadnie, którą, której nie wybierze. Zielony. I teraz zielony ma jeszcze jedynkę. Może iść na przykład zakupić. E, spróbuję. Hmm, na przykład drzwi. No i ostatni niebieski, to w sumie nie jest aż tak istotne, ale też tutaj położę zero na drzwiach. Ok. No i teraz jest faza rozpatrywania w kolejności takiej, jak macie oznaczone te, te pola, widzicie. Czyli tu jest, o pierwszeństwo nikt się nie bije, także tutaj nic się nie będzie działo. E, następnie rozpatrujemy dwójkę. Tutaj jest zero, także się nic nie będzie działo, czyli to tylko wraca do zielonego. Następnie jest trójka, czyli trzy, maksymalnie trzy. Może wziąć sobie jedno, ale bierze od razu trzy sobie cementu na zaś. W cenie takiej, jak macie tutaj podaną. trzy razy trzy, czyli dziewięć musi zapłacić. I tu odhacza dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i pracownik wraca. No i teraz rozpatrujemy czwórkę. Okien nikt nie kupował. Piątki tutaj kupował niebieski też w ilości trzy. Także też na chwilę obecną cena, cena wynosi trzy, także dziewięć płaci za to. Czyli z dziewięćdziesięciu do osiemdziesięciu jeden. Też wraca pracownik. Następnie szóstka. Jednego pracownika może zakupić niebieski do swojej ekipy i musi zadecydować, których tutaj wybierze. Dajmy na to, dajmy na to. A weźmie chyba tą ekipę za pięć, bo ona podniesie mu dobrze jakość i będzie miał dwóch pracowników. Czyli pięć wydaje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kładzie tutaj na pierwszym wolnym polu swoich pracowników, podnosi od razu jakość, ze względu na to, że to są bardzo dobrze wykwalifikowani pracownicy. I co jest istotne, po każdej turze, zawsze jeżeli będziemy kupować nową ekipę, ona będzie się pojawiała tu na pierwszym wolnym miejscu. I nasi pracownicy również się starzeją, także po pewnym czasie oni będą przechodzić po prostu na emeryturę, tak? Więc będą się przesuwać tutaj i tutaj, jeżeli jest tutaj, w następnej turze już będzie po prostu spadał. Także musimy mieć na, brać to pod uwagę, że musimy ciągle nowe, nowe kadry pozyskiwać, nowych pracowników. Także całkiem fajnie klimatycznie to zostało w tej grze oddane.
No i tak, siódemka. Dwa stali kupuje niebieski. Stal na chwilę obecną jest za cztery, także aż osiem za to płaci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zauważcie, że teraz ciągle wydajemy te pieniądze, a jak je zdobywać? Poza tym polem de facto nie ma możliwości innej, żeby zdobywać na tym polu albo ewentualnie na expo czasami coś się może trafić. No i co? Jeżeli dojdziemy do zera, automatycznie musimy wziąć pożyczkę. Tylko że pożyczka wiąże się z tym, że na koniec gry za każdą niespłaconą pożyczkę, widzicie, dwie pożyczki minus dwa punkty. Przy sześciu i więcej pożyczek już jest aż minus dwanaście, także to jest naprawdę bardzo dużo ujemnych punktów i prawdopodobnie nie będziemy w stanie wygrać, jeżeli mamy aż tyle pożyczek. No, dochodzimy do zera, automatycznie ta pożyczka do nas przychodzi i lądujemy na polu właśnie mając dwadzieścia gotówki w każdej chwili gry. Jeżeli będziemy na, na dwadzieścia złotych więcej, to możemy te dwadzieścia oddać, oddając też pożyczkę. Także całkiem też sprytny mechanizm w tym, tym e, kierunku. Dobra. Także kupiliśmy tą stal i teraz e, drzwi. Odwracamy właśnie jak zwykle kolejność i on kupuje zielone jedne drzwi. Drzwi można składować w magazynie, e, e, ścian oczywiście i dachów nie, nie wolno. Drzwi na chwilę obecną kosztują dziesięć gotówki, czyli dziesięć wydaje ten gracz. To jest sześćdziesiąt dziewięć. I jako dziewiąte kupujemy drewno za dwa. Teraz drewno kosztuje trzy. Także sześć jeszcze wydaje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I na tym de facto tura się kończy. Teraz jest faza zmiany cen. Jeżeli wszystko się wykupiło, to mamy pewność, że cena wzrasta. Czyli cegły, na pewno cena wzrasta. Przy tej turze już będą za cztery. Stali. Stal, jeżeli jest dwa lub, lub mniej, to cena też rośnie, także stal też drożeje. Drzwi też drożeją, bo nie zostały żadne w magazynie. Drewno pozostało dwa, <laughs> więc też rośnie cena, więc ostro tutaj będziemy mieli w przyszłej rundzie ciężko. Cement też rośnie, bo został cały wykupiony. I okna de facto zostały, jak widzicie, wszystkie, także cena maleje. Także w przyszłej rundzie będzie się opłacało okna kupować, a reszty raczej unikać. No i na tym się kończy w sumie tura. Dokładamy tutaj pracownika. I teraz jest faza budowania. Czyli możemy zdecydować, które surowce chcemy wykorzystać na budowę jakiego elementu. On niestety ma jedną cegłę, więc także tutaj nie, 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 nie wybuduje tej, ale ma stal, także może wybudować... Aha, tylko że nie ma też pracowników wymaganych, bo musi mieć minimum dwóch, a ma jednego, także ściany tutaj nie wybuduje. Mógłby pomyśleć nad sufitem, ale to też, też go nie stać, także on pasuje i po prostu trzyma w magazynie te swoje rzeczy na przyszłą rundę.
Teraz jest... Aha, jeszcze przepraszam, jeszcze bardzo istotne expo. Tu jest jedynkę wybrał zielony i jedynkę, czyli najpierw z tych dwóch kart bierze sobie coś um, gracz zielony, to dajmy na to, bierze sobie dwie cegły, sobie odrzuca od razu karty i bierze te dwie cegły. I to jest bardzo istotne, bo te karty można trzymać do końca gry. Jeżeli będziemy mieli najwięcej kart w danym kolorze, czyli na przykład najwięcej czerwonych, będziemy mieli dodatkowo jeden punkcik zwycięstwa. Ale możemy, tak jak ja właśnie robię, żeby od razu wykorzystać, niebieski też to wykorzysta, więc płacąc dwa, dostanie po prostu darmowe okno. Płaci dwa i dostaje okno. To jest bardzo, bardzo dobra oferta, bo jak widzicie, okna nawet na najniższej cenie kosztują pięć, także fajnie mieć okno w magazynie, nawet na, na późniejszy etap gry. I dalej niestety on nie może wykorzystać, bo nie kupił żadnych pracowników, także to był duży błąd, ale ma dużo na przyszłe tury surowców. A niebieski będzie budował. Niebieski będzie budował, bo ma tutaj ekipę, także tak, wydaje dwie cegły, wydaje cement i wykorzystuje tych dwóch pracowników po to, żeby kupić sobie ścianę. Czyli zaczyna budować swój dom i te surowce oczywiście oddaje do banku. Następnie za tego jednego pracownika jeszcze może pomyśleć o budowie czegoś, na przykład może wstawić okno, tak? Bo tu widzicie jeden pracownik, jeden stali, czyli oddaje jednej stali i montuje okno, które ma w magazynie do naszego domku. Nasz dom, żeby był ukończony, musi mieć tak, przede wszystkim dach, dach i ścianę, co, co wiadomo. E, musi mieć też drzwi wejściowe, drzwi mogą być tylko jedne w naszym domu, dajmy na to tak. I musi mieć też komin i pozwolenie na budowę. To jest to, co, co ogólnie musimy mieć. Aha, i tu oczywiście musi być dach, żeby to też było ukończone. Niezależnie, tu nie musi pasować dach do ścian, to możemy budować jak chcemy. Na jednej ścianie mogą być dwa okna. To jest istotne, ale jeżeli już są drzwi, to okien nie możemy montować. Kolejną ciekawą rzeczą, jaką możemy zrobić, to jest garaż. To jest takie dodatkowe, nie musimy mieć garażu, żeby mieć ukończony. I po prostu tutaj montujemy dwa razy drzwi połączone i powstaje nam z tego garaż. Zobaczcie, że na planszetce z punktami zwycięstwa, zwycięstwa macie napisane, żeby wybudować garaż, czyli takie podwójne drzwi, potrzebujemy dwóch pracowników, dwa stali, dwa razy drzwi już kupione wcześniej i to będzie aż pięć punktów zwycięstwa. Za taki skończony domek na koniec będą cztery dodatkowe punkty zwycięstwa za ukończenie domu. I dodatkowo wszystkie elementy osobno tutaj będą punktowane, tak? Czyli za ścianę taką jeden punkt, za ta, taki, ym, za taki dach dwa punkty, za drzwi widzicie jeden punkt, za okno jeden i jeden, bo dwa razy okna, no i za komin też jeden punkt. Także już możecie sobie mniej więcej wyobrazić, jakie tutaj domki można budować.
E, no i co? No i zaczyna się nowa runda. E, kolejność się tutaj nie zmienia. Pracownicy wracają do nas. Dokładamy znowu naszych surowców do maksymalnej ilości podanej na, na, tutaj na planszetce, jeżeli chodzi o ilość graczy. No i wyścig trwa dalej, tak? Przekładamy na drugą linię, drugą turę. Karty Expo schodzą tutaj, więc te dwie będą dostępne. Tutaj dwie nowe dokładamy oczywiście. I gra dosyć szybka, sprawna, toczy się przez sześć rund. Będziemy walczyć, blokować sobie pola, będziemy zmieniać ceny. No i wygrywa gracz, który oczywiście na koniec gry wybuduje ten najbardziej okazały dom, który mu da najwięcej punktów zwycięstwa. Uważamy na pożyczki, uważamy na starzejących się pracowników. Dużo fajnych mechanik, fajny klimat. A jeżeli chcecie czegoś więcej na temat mister House'a się dowiedzieć, przejdźcie do podsumowania. A na tą chwilę dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!